Dobra, odepchnięty, ale on użył tej samej postaci. Zastanawiam się, co teraz użyć. Użyjmy może tak, zróbmy tak. I teraz pandę. I mamy jeden do zera. Szybkie. To było całkiem szybkie. Teraz tak. Nie, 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 nie pozwolimy strzelić, dobra. I panda, nie, nie, nie trafiła. O nie. Dobra, ale przyjmiemy teraz. Dawaj. Jest! dwa zero. O to chodzi. Teraz zróbmy tak. Okej. Weźmy tygrysa. Mm, ojojoj, chyba będzie... Dobra. Teraz, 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 teraz. Dobra, przejmuj, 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 niestety. Dalej jeszcze tego nie wygrywamy. Teraz wysłać pandę. Aj, dobrze. Dobra. I teraz będzie raczej trzy. Mamy trzy. Hat-trick. No i dobrze, wygrywamy.
No, sprawdźmy na jakieś oferty, to już wykorzystane wszystko. Ale w sumie kupię sobie do Loyal Doga i do Lovrera. Bo w sumie mi się przydadzą. Używam ich. Na pewno do Doga, do Loyal Doga mi się bardzo przydadzą. Już na czwarty level go ulepszam. Lovrer jeszcze nie. O i dobra, kolejny meczek. Szybkie są te bardzo mecze, naprawdę. To jest też... To nie jest jakby podróba Clash Royale, a Clash Royale ma chyba pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt jeden jakoś tak procent udziału w tej grze, więc inwestują w tą grę. A teraz może nie, nie mamy, kurde. Było blisko. No i teraz przyciśniemy ich i teraz. Teraz ma... Ojejej. Teraz nasz wilk. Sniper Wolf. Ojojoj, ale... Ojojoj, dostałem niestety laga. Przepraszam za to, że mam teraz tego laga, ale... Chyba będę musiał sobie zresetować internet. Szybko, szybko, bo to no chyba... Ojoj. Czy, czyżby nas wyrzuciło z meczu? Chyba tak. Chyba nas wyrzuciło z meczu. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Tak, to jest już kolejny mecz. Niestety, tamten mecz chyba po prostu oddał się walkowerem. Ale liczę, że ten mecz już wyjdzie lepiej. Na pewno wyjdzie lepiej, bo mamy już jeden do zera. I mamy dwa do zera, cóż za świetne rozegranie. Nie Loyal Doga i Pandy. Co byśmy teraz mogli zrobić? Zrobić tak możemy. Oj, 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 oj. Tego się nie spodziewałem. Tego też się nie spodziewałem, ale teraz wysyłamy mocny atak, ale nie trzeba było, bo Sniper Wolf zdobywa nam gola. I to znaczy jeszcze dzisiaj trzecia wygrana, jedna porażka, no ale niestety przez laga. Na to już nic nie poradzę. No i kolejny mecz, kolejny mecz. A, ale teraz tak trochę przejęliśmy. Spróbujemy coś tu zrobić. Okej. No, oj, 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 oj. Wystawmy trochę tak do zblokowania. Ale teraz. Sniper Wolf jeden zero. Dobrze, dobrze nam. Dobrze dzisiaj idzie, naprawdę dobrze mi dzisiaj idzie. I uwaga, czy to będzie kolejny gol? Niestety nie. Ale teraz zrobimy tak. I zrobimy tak. I tylko teraz trzeba zblokować to. Nie dać. Dobrze. Teraz Loyal Dog musi to przejąć. Loyal Dog.
Niestety nie. I teraz... Ajajaj, zblokował nam pandę. I mamy to. Jeszcze teraz możemy szybko to wykorzystać. Teraz. I ajajajajaj. Ale dalej jest okej, dalej jest bardzo dobrze. Ale teraz jest, się zrobiło zamieszanie. dwa jeden, niestety, dwa jeden. Ale wracamy na spokojnie, na spokojnie. Teraz. Nie mam czym strzelić. No i teraz. Tygrys, dawaj, nie. No o, dobre, to było dobre. Okej, wysłać kroko, wysłać kroko. Dobra, do tego Loyal Doga. I zaraz wyślemy yy, Sniper Wolfa. O nie! My mamy dwa do dwóch, czy to będzie nasza pierwsza porażka taka w tym meczu? Nie, Sniper Wolf strzela na trzy do dwóch i wygrywamy ten mecz. Niedaleko brakuje mi już do kolejnej tej. pięćset tych. To wybija. Może nawet jeszcze na tym odcinku to się zobaczy. Liczę, że uda się. Uda się. O. Husaria kropka p l, Battle. No to raczej Polak. Mm, rzadko sprawdzam w ogóle, z kim gra. O, ależ teraz błąd popełniłem. To chyba będzie pierwsza porażka w tym meczu. W tym odcinku, przepraszam. Dobrze. I teraz wykorzystajmy to, wykorzystajmy to. Panda, pando, pando, pando. A dobra. Dawaj, dawaj, no nie. Dobra. Nasza panda będzie szybsza. Była szybsza, nie? Świetnie. Loyal Dog. Lazy Panda nie dał. Oj, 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 dobra. Trzeba kroko. I mamy to. Jeden, jeden. Teraz zasuwamy, zasuwamy. I mamy to. Dwa, jeden, ależ... Ależ teraz nam się pofarciło. Ajaj, ale mamy Loyal Doga tutaj. On może przejąć. Czy przejmie? Nie. Tygrys, nie, nie. Nie da ci. Panda? Kroko, kroko, trzeba tu kroko. Ale to dobrze zrobił. Ale teraz nasz... Yy, kochany. Nie za dobrze to wyszło.
Nie, przegrywamy pierwszy nasz mecz. Ajajaj, a był dobry comeback, a tu przegrywamy. No raczej to już będzie jeden z ostatnich meczy w tym odcinku. Nie będę go jakoś bardzo długo przedłużał, ponieważ po prostu nie będę go przedłużał, bo nie ma sensu robić na siłę. Teraz. Aj, straciliśmy tą piłkę. Nie. Źle zaczynamy, bardzo źle zaczynamy. Ale teraz. Aj, było bardzo blisko. Teraz? Panda? No nie. Panda jest źle ustawiona, niestety. To nas trochę gubi. Ale na spokojnie. Oj, oj, oj. Było, było blisko, było blisko. Nie mam czym go skontrować. Jest! Udało się. Dobra, szybko rozpoczęliśmy ten mecz. O, trzeba mocno zaatakować. Trzeba mocno zaatakować. Teraz niech sobie Loyal Dog trochę pojeździ. Poczeka. Właśnie. Teraz. Dobra, spokojnie. I teraz panda. Dobra, trzeba... Dobra, zmieścić ich, zmieścić ich. Rozwalić ich. Dalej, dalej nie wychodzi tak, jak to ma być. Dobra, dobra, teraz, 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 teraz! Jest! Dwa, jeden. I teraz trzeba naprawdę uważać. Teraz robimy tak. Mam ter teraz mamy Energy Boosta wszyscy, więc trzeba na to uważać. I Lazy Panda na trzy do jednego. Na koniec tego odcinka wygrywamy mecz. A ja dziękuję za oglądanie. Widzimy się chyba w kolejnych odcinkach. Cześć!